Ale jak zakłamywać?
No bo zakłamujesz, no, że, że, że nie był pijany. By, był pijany, no.
Wiecie, co was wkurwiło najgorzej? Wiecie, co was najgorzej wkurwiło?
No co?
Że ja tam się pokazałem.
No to też.
No, konfident, konfident, jak doszedłem do niego i mówię, no jak, kurwa, co robimy? Bo żeś tak się, kurwa, na mnie pluł w telewizji, przy Szczęsnym.
Nie.
Jak nie?
Ty wtedy...
Siedział Szczęsny przy stoliku i konfident.
Nie.
I jak mnie zobaczył w telewizji, no na poczekalni, co mi będziesz pierdolił?
Ale przy jakim stoliku? Gdzie?
A, to konfident ci tego nie przekazał.
Tam nie było stolików.
Jak kurwa były krzesła tam, gdzie z majorem siedziałem, no, też stolik był.
A krzesła były, ale stolików nie było. Nie było.
No i ja wyszedłem i mówię, no i co robimy? Tak żeś się pruł.
Piotrek, wtedy kiedy był S D R, to ty miałeś dobre kontakty z Łukaszem, no nie pierdol.
No jak, co Piotrek? Jak wtedy?
No jak? No, to było po tym spotkaniu na Polach Mokotowskich, to żeście wódkę pili razem, no.
Nie. Nie, to było... Ale to było po, po S D S, to wy żeście do mnie zadzwonili, jak ja byłem kurwa w tym, yy, w, w Jeffsie.
No to dlaczego mówisz, że miałeś z nim złe kontakty, ale poczekaj, a godzinę później po S D R-ze piłeś z nim wódkę, no.
No ale nie, ale tu słuchaj. Ale, ale posłuchaj mnie tu, co ja ci mówię.
No, no.
Bo ja wyszedłem i mówię, no dobra, jak to załatwiamy?
A nie, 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 nie.
No jak, Szczęsny siedział. No jak nie?
Piotrek, ty miałeś z Łukaszem i ze Szczęsnym miałeś dobre układy, żeś, żeście ro-, rozmawiali normalnie.
O czym ty pierdolisz? O czym ty pierdolisz?
Później, ale posłuchaj mnie, później jak, jak się skończył S D R, ja wcześniej wyjechałem na miasto.
A to przed S D R-em mnie nie wyzywał.
Nie.
Konfident, nie.
No ale, no ale piliście wódkę w Drzewsie.
Nie wyzywał mnie. Od szczerbatej, ale chwilę. Muszę ci jedno wytłumaczyć, że wtedy, wtedy ja mu powiedziałem, no to co robimy, kurwa.
No, no,
A on tu zaczął tego, wiesz, kurwa, Piotrek, y, nam nerwy działają, mnie też tego tu. No i, i topór podobnie został zagrzebany. I potem ja poszedłem sobie do Jeffsa, ty dzwonisz do mnie, gdzie ja jestem.
no,
A ja mówię, że w Jeffsie. To nie możemy przyjechać? No to se przyjeżdżajcie.
no.
No i tyle.
No i, przy, i, i żeście siedzieli razem.
A potem, potem wychlali, potem wychlali moją wódkę i za tydzień, no to właśnie.
I nie widziałem tam jakiejś złej... Aha. A nie, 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 stop, ty im stawiałeś.
I potem, zaraz, ja, ja myślę tak, że jak ręka, podajesz rękę i, i pijesz wódkę, to się umawiasz jak chłop z chłopem.
No, no to jak mieli nie wychlać, no. No. No.
A on potem za jakiś kawałek mówi, że jestem ostatnią osobą, której można wierzyć, ten konfident. No to o czym?
Nie, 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 to całkiem inaczej to było.
Nachlałeś się, kurwa, konfidencie mojej wódki, podałeś mi rękę, a potem pierdolisz na internecie.
Łukasz nie chciał, żebyś stawiał. To po pierwsze, powiedział, że nie, my mamy swoją, nie musisz stawiać. Ale ty postaw...
Komu to powiedział?
No tak tobie mówił.
Chyba tej kelnerce, co tak e, chciał zostać z nią. No co, nie tak było?
Nie.
<laughs> Nie tak było.
Nie było tak.
Nie.
Piotrek,
Co latał za tą kelnerką, co obsługiwała nasz stolik?
akurat za kelnerką to ty gałami świeciłeś, no. No jak, cukrowałeś jej.
A, no i teraz...
A ja jeszcze powiedziałem, taka brzydka, a ty jej cukrowałeś.
O czym ty pierdolisz, człowieku?
No ja. No bo nie była najładniejsza. No przecież tak było.
Ja pierdolę. No dobra, twoja narracja.
No jak, no jaka moja? No ja mówię tak jak było, no.
A potem żeście, kurwa, pojechali, kurwa, <laughs> i się wydało, że żeście po Warszawie szukali syropu na kaszel. No.
No ale to już nie, nie mój problem.
Ja. Jak nie twój problem? Potem żeście oczernili Szczęsnego, że, że jest narkomanem, że pije syrop na kaszel.
No, problem, problem jest taki, Piotrek, że miałeś wtedy dobre układy i wszystko było okej.
Kurwa. Z kim miałem dobre układy?
No z Łukaszem.
Kurwa, dobre układy.
No jak? No to jak? To, to stawiałeś mu wódkę.
Wyzywał mnie no non stop.
Dlaczego mu stawiałeś wódkę?
On się tej, on się tej Warszawy, tej Warszawy i tego S D R-u bał jak diabeł święconej wody, bo wiedział, że ja tam się znajdę. A ciebie wysłał na prześpiegi, żeby zobaczyć, czy ja jestem.
Jakby się bał, to by nie przyjechał.
Tak?
No.
No.
Piotrek, wszystko trzeba mówić tak, jak jest.
Dobra. Już widzę, już widzę, że narracja się zmienia.
No inaczej się nie da, no. Żeś, żeście mieli dobre układy, żeście ze sobą rozmawiali elegancko, wypiliście wódkę, podaliście sobie ręce i, i rozeszliście się w pokoju.
Hehe.
No i jaki jest problem teraz?
Co, dalej szczekał.
Później tak, bo, bo, żeś, bo żeście znowu zaczęli jakieś tam...
No, po S D R-ze dalej szczekał. Ale ja nic nie zaczynałem. On sam powiedział pierwszy, że jestem ostatnią osobą, z którą można ten.
Powiem ci tak, szczerze ci powiem, ty, ty miałeś z nim lepsze układy jak ja, bo ja ciągle robiłem coś pod górę.
No nie się. No i, i zobacz, kurwa, i, ale i zobacz, miałem układy i co?
No, ciągle robiłem coś pod górę.
Spierdoliłem stamtąd, bo wiedziałem, jaka to jest wredna, fałszywa menda, która, kurwa, później się wyjebała na komisariacie i w prokuraturze.
Nie, nie, nie.
On każdego tak robi w chuja. Jak Geremka zrobił w chuja, pamiętasz?
To...
Ale słuchaj, pamiętasz, jak Geremka w chuja zrobił?
Nie.
Jak mu naobiecywał, że mu pomoże na zarobienie kanału, że...
Ale skąd ty to wiesz?
No kurwa, to każdy wie.
Ale skąd?
A potem Geremka wyzywał, e, nagadasz, przecież mam nagrania i puściłem na, na, na ten, na YouTube.
Ja nie wiem.
Jak do Geremka, kurwa, Geremkowi obiecywał Złote Góry, a potem jak już, kurwa, Geremkowi kazał mówić na, na M C Z, a potem jak już miał e, wszystko, kurwa, powiedziane przez Geremka, to go, kurwa, wyzywał od, od alkoholików. No nie tak było?
Piotrek, sytuacja jest taka.
Kurwa, będziesz mi pierdolił.
Tutaj zależało Sławkowi, żeby Warszawka nie y, współpracowała z Białymstokiem. Przeciwko niemu. I to, co się działo z tobą, ze mną, to było nagrane przez Sławka, przez Berlin. Ty nawet nie wiedziałeś, ty nawet nie wiedziałeś, że, miałe, że, że miałeś żmiję pod nogami.
<laughs> Ty, jaki ty jesteś głupi. Jaki ty jesteś głupi.
No. Ta żmija robiła wszystko, żeby nas, po, nas pokłócić, no między nami, żeby nas pokłócić, żeby pokłócić, wiesz, z Białymstokiem i tak dalej.
No. Kogo nas? No i...
I taka to była sytuacja, no. I ona cały czas, jak się z nią zadałeś, to eskalowała, eskalowała i wreszcie zrobiła swoje, no. I rozjebała to wszystko, no.
To znaczy co?
No co?
Jak ona, jak ona to, to pokłóciła, bo ja już nie wiem.
To jest, to jest tak zwane likwidowanie konkurencji.
Aha.
To się teraz tak nazywa.
No tak, no.
No
Robiła robotę. Najprawdopodobniej ty o tym nie wiedziałeś, że ona ściśle współpracuje i dostaje polecenia z Bielska, bo no tak, byłeś takim przydatnym wioskowym głupkiem, żeby cię wykorzystać.
tak, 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 tak. Paweł, ty jesteś chyba chory umysłowo.
No i to musisz zrozumieć.
Ty jesteś chyba chory umysłowo.
No, może i chory, ale zobaczysz kiedyś, prawda wyjdzie na jaw i zobaczysz, jak to będzie, no.
No i co, prawda wyszła na jaw, że konfidenta macie, kurwa. I co? Nic z tym nie zrobisz? Z konfidentem się kumplujesz?
Ale, ale przez kogo te wszystkie sprawy się, ale przez kogo te sprawy się rozkręciły?
Jaki ty sztywny jesteś, kurwa. Ale chwilę, kurwa. Chwilę. Wiesz co?
No.
Mnie powiedziano tak. Piotrek, twoje zeznania w prokuraturze i jest upierdolony. Jest upierdolony, bo ty dużo wiesz i ty dużo masz. Tak, oczywiście. I wiesz, i wiesz, ale, i wiesz, ale cicho, wiesz co powiedziałem?
A skąd to masz? Sami ci podrzucali, żebyś latał, no, no.
Żeby się jebali, bo ja do żadnych prokuratur, tak, nie będę chodził.
Tak? Ale komu to powiedziałeś?
Tym, co mi kazali tam iść.
A kto ci kazał?
Gówno mi kazali.
A widzisz, no i chcesz ze mną robić spółkę,
No. A ty chcesz ze mną robić, jak kurwa, jak mówię, że się zadajesz z konfidentem, jesteś konfidentem, bo się kurwa zadajesz z konfidentem.
ale powiedz ludziom, kto ci kazał upierdolić Łukasza.
No.
No powiedz, co ci zależy.
Ale kurwa byłem stanowczy i powiedziałem nie, ni chuja, nie ma żadnych.
A jakie masz papierosy?
No te, co mi dałeś. Nie, nie jestem konfidentem.
A to nie, to co ja...
A tu się teraz okazuje, że największy sztywniak internetu, wielki bohater, poszedł się kurwa sprzedał.
Piotrek, musisz to wreszcie powiedzieć, kto ci kazał, no.
Jeszcze, jeszcze, najfajnie, jeszcze najfajniejsze to jest to, że on powiedział, że na mnie to można, na mnie to można. To jest, to jest żadne konfidenctwo, że poszedł na mnie. Jeszcze się śmiał, jeszcze się śmiał.
Na każdego można.
To co, Piotruś, dostałeś papiery już z prokuratury? Ty kurwa łajzo.
Na każdego, Piotrek, można.
Tylko tyle, że jak ja bym kiedyś gdzieś poszedł siedzieć, to kurwa mam czyste papiery, a konfident nie ma czystych papierów.
No co, za internet chcesz iść siedzieć?
Ale nie o to za internet, tylko mówię, że jakby przypadkowo mi się trafiło, to nie jestem konfidentem.
No, no.
A tak ta konfitura kurwa pójdzie gdzieś, będzie dymany w dupę, bo jest konfidentem.
Piotrek, poszedłbyś siedzieć za sprawy internetowe?
Ale to nie mówię, że poszedł siedzieć, tylko mówię, że w razie jakby się komuś coś przydarzyło, to ja idę siedzieć z czystym sumieniem, a konfident zawsze ma w papierach, że był na prokuraturze.
No, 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 no to hipotetycznie, jakby się komuś coś przydarzyło, powiedzmy tobie, to przydarzyłoby ci się coś, co jest związane z internetem.
Kurwa, no.
No bo przecież nikt cię nie podał na prywatnie na sprawę, bo tam gdzieś, nie wiem, coś komuś zrobiłeś prywatnie, tylko to wszystko, co się dzieje, jest związane z internetem, no.
O czym ty pierdolisz? Z jakim internetem?
No jak, no?
Kurwa, siedzieć można za wszystko, kurwa. Za kopnięcie psa można siedzieć, kurwa, za wszystko. Ale idę z otwartymi rękami sobie, kurwa, do więzienia, bo, bo nie jestem konfidentem.
No to za co, no to za co masz te, te pomówienia? Te, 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 za co? Za kopnięcie psa masz?
No to zapytaj się swojego ko ko kolegi konfidenta.
Dlaczego poszedł na, zeznawać na mnie do prokuratury?
Ale po co, ale po co mam pytać jego, jak mogę zapytać ciebie?
No a dlaczego? Nie, ja nie poszedłem, tylko on. Zapytaj jego, dlaczego poszedł.
Ale wie, no ale ja mogę zapytać ciebie, dlaczego on poszedł.
Nie wiem, bo jest konfidentem, kurwa, parówą jebaną.
No jak? Nie wiesz. Masz wgląd do dokumentacji i nie wiesz?
No. No, nie, ja nie wiem.
A ja ci powiem za co.
Za co? No, za co poszedł?
Bo Kasia,
Ale mnie gówno Kasia obchodzi, rozumiesz?
bo Kasia za, za, za dużo sobie pozwoliła w internecie i teraz robi wszystko, żeby się bronić, no.
Co mnie Kasia? Ale, ale chwilę, chwilę, chwilę. Chwilę, dobra, ty, dobra, dobra, konfident, kurwa. Co? Robi wszystko, żeby się bronić? To dobra. To na przykład ty, kurwa, mi teraz, kurwa, najechałeś na czubek buta, kurwa, samochodem i lecę do prokuratury, bo mi najechałeś, bo albo nie, ta, taksówkarz mi najechał, a ja lecę na ciebie konfiturę robić.
Ale nie mieszaj tych spraw.
A jak nie mieszaj?
Nie mieszaj.
No jak ty możesz powiedzieć, że on poszedł na mnie na prokuraturę, bo mu Kaśka, kurwa, nie daje żyć?
Co? Nie, bo Kasia w to włożyła ręce.
No. A co ja mam z tym wspólnego?
No dużo, bo, bo z nią cały czas z nią przebywałeś, cały czas z nią pukałeś w jej bębenek.
A to przebywam też z Markiem Mareckim, z Renatą Jordan, też przebywam. No i co?
Ale to są zwykli, normalni ludzie.
Jak? Mówiłeś, że, że ona jest tym, jakimś Renata to jest tym.
To też człowiek.
Ale nie, mówiłeś, że jakimś tym jest. Kurwa. No nie wiem, jakimś.
Jak mi pokaże, to, to zmienię zdanie. To ją przeproszę.
<laughs> Kurwa. Widzisz, jak cię złapałem.
Nie, nie, nie złapałeś się.
On poszedł, bo się poszedł bronić.
Piotrek, to Berlin cię wykorzystywał tylko po to, żebyś właśnie takie rzeczy robił.
Przed kim się? Przede mną? Ale przede mną proszę cię bronić? Co ja mu zrobiłem? Co ja, pytanie, co ja mu zrobiłem? Non stop, kurwa, mi ubliżał, więc ja też mu zacząłem ubliżać, bo już miałem tego serdecznie dosyć. To ten biedny, ale chwilę, to ten jak usłyszał, kurwa, że ja mu, kurwa, ciupnąłem, biegiem poleciał.
Gdyby to, no,
Ej, panie, panie prokuratorze, bo ten szefito, to jest, kurwa, Piotrek Kołodziej.
gdyby to, no, właśnie, gdyby to, gdyby to było tylko same ubliżanie, to ja to rozumiem w internecie.
<laughs> A co?
Ale Piotrek, podchodzili mu pod dom, straszyli jego panią, yy, grozili i do tej pory grożą.
Da? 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 Komu?
Mnie, mnie grożą.
Komu grożą? Ale komu grożą? Tej kobiecie grożą?
No jak to komu? No a jak?
Kto ci tak powiedział?
No kurwa, no przecież to jest w internecie wszystko.
A kto powiedział, kurwa, że ja poszedłem i ją z nożem prześladowałem? Ten konfitura pierdolona, który skłamał.
Słuchaj, gdybyście sobie ubliżali, to by to było zamknięta sprawa internetowa.
A kto dzwonił, a kto dzwonił po ludziach, po, po szefach, po, po różnych instytucjach? Kto dzwonił?
Ja dzwoniłem.
Sikora dzwonił, konfident dzwonił.
Ale to,
A kto rozwieszał plakaty na Meksyka?
ale to, ale,
Ale kto rozwieszał plakaty na Meksyka? Kto prześladował Meksykana?
ale,
Kto rozwieszał plakaty na Meksyka?
dobra, ale nie, ale to nie jest twoja i moja sprawa.
Konfident. No i co?
To nie jest twoja i moja sprawa.
To on teraz poszedł na mnie, że ja jemu grożę?
No dlaczego Meksyk mu nie założył sprawy?
Bo Meksyk jest kurwa inteligentniejszy od niego.
Nie, nie, nie.
A wiesz, co go najgorzej boli konfidenta?
No.
Że ktoś może sobie jechać do, po Polsce, za granicę, ktoś może kurwa normalnie żyć, odpoczywać. Konfident nie ma tego kurwa.
A kto tak żyje i odpoczywa?
Meksyk.
Pokazuję wam, jak się żyje.
A za jakie pieniądze?
A mnie to gówno obchodzi za jakie.
A widzisz.
Ale chociaż nie chodzi, nie pożycza po czterysta złotych na, na gorzałe.
Słuchaj, jeszcze raz ci mówię, gdyby to było tylko w internecie, to ja to rozumiem, ale to sprawa wyszła już poza internet.
No. No jak poza?
Oczywiście, no.
Kto na kogo poszedł?
Piotrek, a dlaczego nie zależy ci na tym, kto, kto wezwał policję i pogotowie do ciebie? Czemu tego nie wyjaśniłeś? Widzisz? To trzeba wyjaśnić. Wtedy się okaże, kto miesza, no. No, czemu tego nie wyjaśniłeś?
Przecież ja, ja dobrze wiem, kto poszedł.
Obciążyliście mnie za to, Kaśka mnie obciążyła. No to czemu nie powiesz tego, że, że to nie ja?
Co?
Że to nie ja. No ja poszedłem?
Dopóki nie przestaniesz współpracować z konfidentem, będziesz oskarżany o wszystko.
No, o, o właśnie. I na tej zasadzie polega.
No.
Wiesz, przysyłają ci kwity, spełniają ten twój telefon pierdołami, bo cię wykorzystują, żebyś walczył ze wszystkimi.
Ale nie walczy.
A, a wtedy Sławek ma pole do popisu, ma swoich rycerzy, no.
Ale dlaczego? Ej, nie, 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 dlaczego? To już dobrze, to my musimy się przekonać, kto kim jest, kto jaką osobą jest w tym uniwersum.
No.
Jeżeli się ktoś podaje za jakiegoś kurwa prawilniaka, jakiegoś sztywnego, no to kurwa co robimy? No to sprawdzamy, czy on jest takim prawilniakiem. A tu się okazuje, że jest konfiturą.
A jakie masz, jakie masz, a jakie masz do tego prawo, żeby sprawdzać?
Jak?
Kto ci dał takie prawo, żeby sprawdzać?
No, prokuratura.
Prokuratora. A na przykład byłbyś zadowolony, jakby ktoś ciebie sprawdzał cały czas?
Prokuratura. No przecież mnie sprawdzali, cały czas mnie sprawdzają.
Tak?
No.
Gdzie? Nie widzę.
No nie wiem, no.
Nie widzę.
Non stop, kurwa, jakieś informacje od konfidentów lecą.
Nie, nie, nie. Piotrek.
No ale co? No, no, no.
Oni cię karmią, oni cię karmią.
Ale powiedziałem sprawdzam. No i sprawdziłem i co? I się okazało konfiturą.
No,
No tak czy nie? No jest konfidentem.
No, panie dyrektorze, ja, ja, ja już y, rejon zrobiłem.
no, trzeba iść do roboty.
<laughs>
Zaraz ja zrobię.
Wy, wy ciepie rabotajet? Siewodnia rabotajet? <laughs>